Spójrz na uwodzenie z zupełnie innej strony. Witam. Dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć, otworzyć w Tobie abstrakcyjne myślenie w uwodzeniu, bez którego tak naprawdę będziesz skazany na pewne sukcesy, ale dojdziesz do pewnego momentu i jeśli będziesz myślał zwykle, normalnie, to zatrzymasz się, rozumiesz? Zderzysz się ze ścianą, której nigdy nie przeskoczysz, nigdy nie przejdziesz, nigdy nie pokonasz, rozumiesz? Bo będziesz miał, jakby to powiedzieć, myślenie, które da ci efekty. Na początku będzie tych efektów bardzo, ale to bardzo dużo, ale po pewnym czasie będziesz potrzebował czegoś zupełnie nowego. Słuchaj, wyobraź sobie, że masz jakiś serwis e-commerce w Polsce. Polska w pewnym sensie, no ileś tam ma milionów mieszkańców i tak dalej. I teraz zobacz, w pewnym, w pewnym sensie, jeśli będziesz miał ofertę skierowaną tylko i wyłącznie do Polaków, tak naprawdę w pewnym momencie osiągniesz po prostu ścianę. Rozumiesz? Na początku może być tak, że będziesz zadowolony, wow, bardzo dużo pieniędzy i tak dalej, i tak dalej, ale po pewnym czasie zobaczysz, że nawet jeśli każdy Polak kupi u ciebie jakąś rzecz, każdy Polak będzie znał twój serwis, no to zobacz, no Polaków jest ileś tam milionów. Po pewnym czasie, no sorry, liczba będzie malała, bo jest niż demograficzny, już o tym mówiłem, wymieramy. I teraz zobacz, dojdziesz do pewnego momentu, w którym po prostu nie przekroczysz, rozumiesz, nie przekroczysz liczby, liczby osób, które wchodzą. To tak jak przykładowo z subami na YouTubie, jeśli robisz content tylko i wyłącznie em, dla Polaków, no to widzisz, jeśli jest to content, w którym twoje słowa są bardzo ważne, no to nawet jeśli każdy Polak by cię zasubował i tak dalej, no to jest to pewien limit, którego nie przeskoczysz. Rozumiesz? Dojdziesz gdzie przykładowo do pięciu do dziesięciu milionów i będzie stop. Rozumiesz? I będzie stop. I do czego tutaj zmierzam? Zmierzam do tego, żebyś otworzył swoje myślenie na szersze rewiry. Bo jeśli zobacz, no wyjdziesz poza, nazwijmy to, granice, otworzysz swój serwis także przykładowo dla Niemców, dla Amerykanów, dla Anglików, dla Czechów, dla Francuzów, to nagle zobaczysz, że, rozumiesz, że Liczby cały czas idą do góry. Rozumiesz? To jest właśnie to. I kolejna rzecz jest też taka. Globalizm. Największe korporacje w pewnym sensie, nawet jakby to powiedzieć one, zdają sobie sprawę, że są pewne limity. Taki Google ma limit, bo jest ileś tam ludzi na tej planecie i więcej, jakby to powiedzieć, nie są w stanie wyciągnąć. Bo jeśli każda osoba na tej planecie będzie robiła zakupy, czy kupowała, czy będzie znała tą właśnie firmę, korpo, to zobacz, dochodzą do momentu, w którym wszyscy ludzie na tej planecie ich znają. I co teraz? Rozumiesz? Jest górna granica, której nie da się prze-, przekroczyć. Rozumiesz? Czyli jakby to powiedzieć, ludzie w pewnej perspektywie, w pewnym sensie są skazani na ścianę, prędzej czy później. I wielkie korpo doskonale o tym wiedzą. Rozumiesz? Wielkie korpo doskonale o tym wiedzą. Jest pewien limit. Rozumiesz? Jest pewien limit. Dlatego widzisz, jeśli korpo osiąga limit, którego się już nie da przeskoczyć, no nie da się, rozumiesz? No to po prostu zaczynają, jakby to powiedzieć, robić coś w pewnym sensie, by pomóc tym ludziom, rozumiesz? By pomóc, bo po prostu, no bo wyobraź sobie, że masz wszystkie pieniądze świata. <laughs> Masz wszystkie pieniądze świata. Rozumiesz? To później albo coś robisz takiego innowacyjnego, by pomóc. Ro-, twoje myślenie się zmienia. Rozumiesz? Można tutaj nawet, jakby to powiedzieć, dotknąć boskości. Rozumiesz? Dlaczego przykładowo, e, no, Bóg stworzył świat i tak dalej, rozumiesz? Dlaczego stworzył dobro, jest dobry? Rozumiesz? Bo jest to, bo poznał limit. Poznał pewien limit. On też poznał limit, rozumiesz? Więc stworzył coś, żeby, jakby to powiedzieć, te limity pokonać. Pokonać ścianę. Bo ludzie się mogą gdzieś tam rodzić, można powiedzieć, w nieskończoność. Duszyczki sobie idą w nieskończoność i to jest właśnie to. To jest właśnie to. I on to doskonale zrozumiał, <laughs> można to powiedzieć. Ale gdzieś tam nie odchodząc zbytnio od tematów, widzisz, tak samo jest w uwodzeniu. Jeśli to zrozumiesz, gwarantuję ci, że zwiększysz naprawdę niesamowicie swoje osiągi, bo zazwyczaj, jeśli przykładowo, zobacz, ty będziesz działał w stylu, nazwijmy to, łobuza, bad boya, no to powiem ci, będą dziewczyny, które będą na ciebie latały, leciały.
Będą to dziewczyny, które będziesz ogarniał. Będziesz takim łobuzem, bad boyem i tak dalej, wow, super. I po prostu i przykładowo czterdzieści procent kobiet na tej planecie po prostu ulegnie ci. No ale mamy jeszcze sześćdziesiąt, rozumiesz? Mamy jeszcze sześćdziesiąt. A nawet jeśli tym bad boyem będziesz zgarniał osiemdziesiąt procent dziewczyn, to zawsze będzie te dwadzieścia, które w ogóle na ciebie nie zwrócą uwagi. Pamiętaj, że dziewczyna, która poznaje bad boya, to poznaje tego bad boya na początku, później bad boy nie jest jej potrzebny. Rozumiesz? Nudzi się nim. Rozumiesz? Nudzi się nim. Często możesz zobaczyć, że super topowa dziewczyna za młodu spotykała się z bad boyami i tak dalej, a nagle w związek w późniejszym okresie wchodzi sobie w relację z osobą, która jest zupełnie przeciwieństwem i jest z nim szczęśliwa i nie wyobraża sobie zmiany. Dlaczego? Bo dotknęła tej ściany. Rozumiesz? Dotknęła tej ściany też. I nagle pojawił się ktoś zupełnie abstrakcyjny, inny. W ogóle osoba, która kiedyś się mnie interesowała, teraz dla niej jest całym światem. Rozumiesz? Do czego zmierzam? Zobacz. Wyobraź sobie sytuację, że zagadujesz do dziewczyny i no jesteś tym bad boyem i nie potrafisz zatrzymać przy sobie żadnej dziewczyny. Rozumiesz? Nie potrafisz. Bo jedna z takich charakterystyk bad boyów jest to, że tak naprawdę są to relacje, które nie nadają się na stałe związki. To jest taka, jakby to powiedzieć, wirówka. Taka pralka emocjonalna. Po pewnym czasie kobieta po prostu się tym nudzi, bo widzisz, gdy ma się dziecko, takie zachowania no, są niedopuszczalne. Rozumiesz? Kobieta jest reproduktorką, zapamiętaj to. I na początku okej, masz dobre geny, ale później są problemy. Później kobieta nie jest w stanie po prostu dać sobie radę. Rozumiesz? I wybiera tego, z którym po prostu zapewni byt i przyszłość dziecka, bo tak została stworzona. Do czego zmierzam? Zobacz, jeśli przykładowo jesteś bad boyem i nie możesz przy sobie utrzymać żadnej dziewczyny, to czas na zmianę. Rozumiesz? Czas na zmianę. Naprawdę. To jest właśnie takie abstrakcyjne myślenie. Zobacz, przez dziesięć lat byłeś bad boyem, zaliczałeś laski, biłeś rekordy, wyrywałeś elegancko na ulicy i tak dalej. Tylko że spójrz na to z innej perspektywy. Twoim zachowaniem nie sprawisz, że żadna dziewczyna chce być z tobą. Rozumiesz? Żadna dziewczyna nie chce być z tobą.
W tym momencie, jeśli chcesz zachować przy sobie dziewczynę, musisz się zmienić. Rozumiesz? Musisz się zmienić. Widzisz, abstrakcja polega na tym, że jeśli byłeś taki niedostępny i żadna dziewczyna z tobą nie chciała być, albo była tylko przez chwilę, no to widzisz, być może trzeba stać się takim pieskiem, pantofelkiem. Rozumiesz? Wiem, że to jest dla wielu osób nie do zrozumienia, no bo jeszcze nie, nie dotknęli tej ściany, rozumiesz? Nie dotknąłeś ściany. Dlatego mówię, w momencie, gdy dotkniesz ściany, zrozumiesz, że trzeba się zmienić, żeby pozyskać kolejne, jakby to powiedzieć, no, osobowości kobiet. Wiesz, o co chodzi? Jeśli przykładowo wyrywasz laski na ulicy, w pewnym sensie ja to dostrzegłem, gdy wyrywałem laski, wyrywam laski na ulicy. Słuchaj, w pewnym momencie, w pewnym momencie super mi szło, super, wiesz, praktycznie masa dziewczyn, ale były pewne limity. Dostrzegłem tą ścianę. I widzisz, trzeba było zainstalować aplikację randkową, by otworzyć sobie nowe horyzonty, rozumiesz? Pomimo tego, że ja, osoba, która przykładowo nigdy w życiu mówiła, że po co mi to, nigdy bym w życiu tego nie zrobił, to w momencie, gdy do, doszedłem do tego sklepienia, do tej ściany, gdzie naprawdę jedna, druga, trzecia, wiesz o co, na ulicy tak wymiatałem i tak dalej, wiesz co chodzi? To są dziewczyny, których spotkam tylko właśnie na aplikacjach, bo siedzą na wsi gdzieś tam, rozumiesz? Wiesz o co chodzi? Wiesz o co chodzi? I to w momencie, gdy pomyślałem abstrakcyjnie, dodało mi tyle dziewczyn, że ja się za głowę złapałem. Ja na dzień dzisiejszy więcej dziewczyn ogarniam na takim przykładowo Tinderze niż na ulicy, co jest w ogóle dla mnie abstrakcją, że ja naprawdę na ulicy miałem, mam bardzo dobre, wiesz, ja potrafię z ulicy codziennie praktycznie numer zgarniać. To pomyśl, że na takim Tinderze mam dwa razy tyle. Rozumiesz? W pewnym momencie doszedłem do takiego czegoś, że w miesiącu więcej z dziewczyn ogarniałem, wychodziłem na spotkanie z większej dziewczyn z Tindera niż z ulicy. Rozumiesz? To jest właśnie to. To jest tak, jakbyś właśnie miał serwis po polsku i nagle wchodzisz do Ameryki. Otwierasz się na Amerykę i nagle dostrzegasz, że tam jest bardzo dużo ludzi, klientów. I nagle przykładowo tutaj w Polsce miałeś sto milionów klientów, to tam masz jeden bilion, rozumiesz? I nawet jeśli, wiesz, nie wszyscy o tym wiedzą, to zobacz, masz zyski.
To jest właśnie to. To jest właśnie takie myślenie. Rozumiesz? I idąc dalej. Widzisz, ja zmieniam się. Zmieniam się. Jakby tutaj cały czas mój umysł się rozwija. Mój umysł się niesamowicie rozwija. Dostrzegam takie rzeczy, takie detale, że czasem no, mikroskop takich rzeczy nie zobaczy, jak ja z kobietą. Widzisz, czasem, jakby to powiedzieć, żeby ogarnąć dziewczynę, rozumiesz? Trzeba się stać osobowością abstrakcyjną. Czyli czasem musisz się stać po prostu os- przeciwieństwem tego, co działało. Rozumiesz? Bo inaczej tej dziewczyny byś nie ogarnął. Czyli przykładowo, jeśli zawsze kazałeś dziewczynie sprzątać, rozumiesz? To aby ogarnąć jakąś tam dziewczynę, czasem trzeba wziąć mopa do ręki, odkurzacz i posprzątać. To jest coś niesamowitego. Tak samo jeśli przykładowo zawsze czekałeś, aż dziewczyna się pierwsza odezwie, to abstrakcyjne myślenie tutaj jest takie, że to ty się odzywasz. Jeśli bycie samcem alfa działa, to działa tylko przykładowo w pięćdziesięciu procentach. I drugie pięćdziesiąt procent trzeba się stać beciakiem. Rozumiesz? Bo samiec alfa pozyskuje, nazwijmy to, pięćdziesiąt procent rynku. Beciaki, nazwijmy to, też pozyskują pięćdziesiąt procent rynku. Dlaczego? Mamy kobiety z dzieckiem. Samce alfa jej nie chcą. Widzisz? W tym momencie, jeśli chcesz się spotykać z tą dziewczyną, musisz się stać takim beciakiem, który przykładowo się nią zainteresuje i jemu nie będzie przeszkadzało to, że ona ma dziecko. Abstrakcja totalna. Rozumiesz? Dlatego tak wiele osób dochodzi do pewnego levelu. Rozumiesz? Dochodzi do pewnego levelu. Wiesz, to może działać we wszystkie kierunkach. Widzisz starsze laski. Chcesz ogarniać starsze laski? Siedzisz przykładowo na jakimś messengerze. Chcesz ogarnąć młode laski? Musisz wejść na Snapa, rozumiesz? Tam teraz siedzą młode laski. Czy ci się to podoba, czy nie? Musisz tam siedzieć. Czy ci się to podoba, czy nie? Jeśli chcesz ogarnąć tamte dziewczyny, musisz rzucać jakieś głupie snapy. Rozumiesz? Totalnie abstrakcyjne. Jedne dziewczyny powiedzą, że jesteś dziecinny, drugie powiedzą, że jesteś fajny. Rozumiesz? Tak działa rynek. Jeśli chcesz mieć więcej tych kobiet, rozumiesz?
Musisz po prostu zmienić totalnie swoje myślenie. Chcesz laskę, która lata po klubach? Musisz zacząć latać po klubach. Tam też są dziewczyny, które przykładowo nie dadzą numeru na ulicy, nie ma ich na aplikacji randkowej, a w klubie jest co tydzień. Jeśli chcesz ogarnąć tą laskę, musisz udać się do klubu. Są laski, które siedzą w bibliotece. Nie dadzą na ulicy, nie mają profilów randkowych, rozumiesz? Musisz iść do biblioteki. Musisz się stać zupełnie, rozumiesz? Dlatego nazwijmy to tacy zawsze legendarni uwodziciele, tak to nazwijmy, zawsze kalibrowali. Widzisz, u mnie dzisiaj jest kalibracja. Ja nie wiem, co ja mam mówić do dziewczyny. Ja potrzebuję, żeby ona odezwała się, żeby na mnie popatrzyła. Rozumiesz? Jeśli na przykład widzę, że dziewczyna jest taka patusiara, no to widzisz, trzeba mniej więcej zrozumieć jej mechanikę. I taki zwykły, ułożony gościu może, może to być po prostu jej najlepszy wybór w życiu. Bo ona się z patusiarami, z patusami zadawała. Wszyscy jej faceci to byli patu, patusiarnia i tak dalej, bo ona z takiego klimatu pochodzi, rozumiesz? Więc jeśli ty byś był taki sam, to znowu by ci nie wyszło. Natomiast jeśli ty przykładowo byłeś, jesteś taki ułożony, normalny, dla niej to może być strzał w dziesiątkę. Może być też na odwrót. Dziewczyna poznawała spokojnych gości i tak dalej, jej się to znudziło. Nagle, rozumiesz? Naprawdę. Dlatego, no, jeśli chcesz mieć efekty jeszcze większe, to widzisz, musisz zacząć myśleć abstrakcyjnie. Widzisz, są laski, które mają, są dziecinne, osiemnaście dziewiętnaście lat i do niej się nie dodzwonisz, rozumiesz? Do niej się nie dodzwonisz. Musisz pisać. Musisz jej głosówkę wysyłać. Są laski, do której trzeba po dwadzieścia wiadomości pisać. Bo ona po prostu tyle tego dostaje, rozumiesz? Tyle tego dostaje, tyle tego dostaje, że po prostu znikasz jej. Rozumiesz? Naprawdę.
Są laski, które są bardzo dominujące, więc niepotrzebny jest jej facet, który dominuje. Coraz więcej jest kobiet, które no, mają takie męskie charaktery, które są niesamowicie piękne, ale mają właśnie takie, wiesz, same sobie radzą. I tak naprawdę, widzisz, ona szuka faceta, który będzie miękki. Bo ona nie potrzebuje dominatora, bo ona jest dominująca. I ona miała wszystkich gości, którzy są dominujący. I nagle ona widzi, że ona do tych facetów nie pasuje. Nawet jakby bardzo chciała. Nie pasują. I ona poznaje sobie gościa, który po prostu jej ulega. I ona jest zadowolona, zachwycona. To jest dla niej po prostu relacja idealna. Rozumiesz? Perfekcyjna. Naprawdę. Widzisz, czasem naprawdę nic nie trzeba robić. Nic nie trzeba robić. Rozumiesz? Nic nie trzeba robić. Wystarczy po prostu skalibrować. Myśleć zupełnie inaczej. Nie myśleć szablonowo. Nie myśleć zero-jedynkowo. Nie powielać utartych schematów, bo one będą działały do pewnego momentu. Później to będzie za mało, by pozyskiwać kolejne, rozumiesz? No bo zobacz, jeśli już działasz na ulicy, wymiatasz, dla ciebie nie problem to jest podejść do dziewczyny, zgarnąć numer, radzisz sobie perfekcyjnie. Warto jest pomyśleć o jakimś drugim miejscu, w którym możesz po prostu podrywać dziewczyny. Jeśli drugie miejsce będzie wymiatało, warto pomyśleć o trzecim, rozumiesz? Otwierać się na po prostu na nowe możliwości. Naprawdę. I to jest po prostu klucz do niesamowitych efektów. Tyle.